Firma, firma, Czas na walkę, to czas na walkę. Dawid Kostecki, uliczny fighter. Czas na walkę, to czas na walkę. Rymy z ulicy, szacunku warte. Czas na walkę, to czas na walkę. Ulicznych pięści, na ringu natarcie. Czas na walkę, to czas na walkę. Uliczna siła zabija już na starcie.
Wychodzę na ring po to, by cię zabić. Robimy to dla sportu i chcemy się tym bawić. Chcesz zostać mistrzem świata, czy chcesz się tylko sprawdzić? Jednym pierdolnięciem możesz to załatwić. Jeden dobry strzał i z powrotem do szatni. Zamieniam się w bestię, kiedy wchodzę do klatki. Brutalna walka, zero gadki, czyste solo. Twój trener w narożniku spokojnie kiwa głową. Wszyscy twoi ludzie dzisiaj są tu z tobą. Załóż